Siódma, dziewiąta. Twój początek dnia.
Były siatkarz, olimpijczyk, mistrz świata i Europy, członek Społecznej Rady Sportu. Marcin Możdżonek jest moim i Państwa gościem. Dzień dobry.
Dzień dobry, kłaniam się.
Szef M K O L-u powiedział, że usunięcie Rosjan i Białorusinów z międzynarodowych zawodów jest naruszeniem praw człowieka. Co o tym sądzisz?
Ojej, co sądzę o panu Bachu i w ogóle o działaniach M K O L-u? No już nie raz, nie dwa w przeszłości zdążyli się troszeczkę zbłaźnić. E, oni są nacechowani bardzo taką dużą łatwowiernością, naiwnością wręcz. Żeby, żeby odpowiedzieć na to pytanie, to trzeba się trochę cofnąć w czasie. Rosjanie to są dopingowi recydywiści, którzy już występowali na niejednych igrzyskach i podczas niejednych zawodów pod tak zwaną neutralną białą flagą. No i nic to nie zmieniło. Dalej grali, dalej startowali w zawodach, zdobywali medale. Co prawda nie odgrywano im hymnów, ale, ale i tak rosyjska propaganda i sami Rosjanie doskonale wiedzieli, co z tym zrobić i zrobili sobie pożywkę z tych swoich sportowych sukcesów. Cały świat zresztą wiedział, że to byli Rosjanie, a nie jacyś tam atleci pod, pod, pod białą flagą.
Czyli ta neutralna flaga do ciebie nie przemawia?
Nie przem-, nie przemawia w ogóle, zresztą e, nie, to był chyba Pekin, zimowe igrzyska, w których Rosjanie występowali w strojach tak skonstruowanych, tak uszytych, że jednolicie stanowiły, wyglądały jak rosyjska flaga, więc <laughs> oni potrafią to doskonale obejść. I nie, nie przekonuje mnie to, że wykluczenie ich to jest łamanie praw człowieka. Tak się składa, że akurat oni bardzo łamią prawa człowieka, łamią kręgosłupy w przenośni dosłownie Ukraińcom, więc myślę, że oni powinni ponieść konsekwencje. Powinni ponieść konsekwencje swoich działań, powinni zostać wykluczeni.
Bo... Mhm.
Dlaczego? Ja wiem, że zaraz podnoszą się argumenty, tak jak pan Bach, że nie ma odpowiedzialności zbiorowej i tak dalej, że sportu nie mieszajmy z polityką, ale to nie jest prawda. Sport to jest narzędzie polityki, to miękkie narzędzie, a zwłaszcza tej międzynarodowej, a już szczególnie takich państw jak Rosja i takich państw ze sznytem zamordystycznym, bo one to doskonale wykorzystują do swoich działań propagandowych wewnątrz kraju, jak i na zewnątrz. Przecież jak my teraz zaprosimy tych wszystkich sportowców na igrzyska do Paryża, to skąd my będziemy wiedzieli, czy oni popierają działania wojenne, czy nie popierają? Nie będziemy w stanie tego sprawdzić. Do tych sportowców dochodzą jeszcze przecież całe sztaby szkoleniowe, fizjoterapeutów, menedżerów, działaczy i tak dalej. Nie raz, nie dwa Rosja pokazała, że przecież tam te sztaby mogą być naszpikowane różnymi ludźmi. Ludźmi, którzy nawet mają różnego rodzaju zakazy albo różne rzeczy za uszami, które popełnili na froncie. No przecież za afery dopingowe w Rosji odpowiadało F S B. Także tam tego typu rozwiązania są systemowe często.
Już wspomniałeś o tym argumencie zwolenników dopuszczenia Rosjan, bo on jest taki, dlaczego sportowcy mają cierpieć za zbrodnie Putina. Dlaczego M K O L tak się upiera przy tym, żeby rozmawiać o dopuszczeniu Rosjan do Igrzysk Olimpijskich? Tam jakieś interesy przeważają?
No zdaje się, że Rosjanie bardzo przyzwyczaili do siebie różnego rodzaju federacje sportowe, od M K O L-u, poczynając, czyli tej najwyższej organizacji, schodząc w dół. Wojna obnażyła to, ten konflikt, który eskalował dwudziestego czwartego lutego ubiegłego roku, pokazał bardzo wyraźnie, jak wiele federacji jest uzależnionych od rosyjskich petrodolarów i od rosyjskich wpływów. Praktycznie w każdym związku sportowym były, byli przedstawiciele Federacji Rosyjskiej i to oni pociągali za sznurki. Także wiele rzeczy, wiele rzeczy się kończy. Niektórym kończy się też zapewne jakieś źródło dochodu dodatkowe, więc stąd ten krzyk rozpaczy o, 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 o równość rzekomą.
Ja Powiedziałeś też o tym oddzieleniu sportu od polityki, ale chyba mundial w Katarze nam pokazał, że to jest bardzo często jedno i to samo.
No i właśnie, no to jest chyba flagowy przykład, zresztą niedawno zakończony mundial w Katarze. E, polityka i nic więcej. Katar rozegrał te, mistrz, te mistrzostwa po mistrzowsku, pomijając kwestię sportową, w której nie, ich udział nie miał żadnego znaczenia dla tego turnieju, ale e, politycznie zyskali najwięcej ze wszystkich. E, mistrzostwa u nich odbyte bez żadnych, e, bez żadnych przesunięć, bez żadnych wpadek. E, wszystko było tak jak trzeba. Wszystkie złe rzeczy zostały przykryte, bo przypomnijmy, że podczas budowy chociażby stadionów zginęło ponad sześć i pół tysiąca osób. Także e, Katar kupił sobie dużo lepszy P R na całym świecie dzięki takiemu zabiegowi.
Jeśli Rosjanie zostaną dopuszczeni do igrzysk, co Polski Komitet Olimpijski powinien zrobić?
Co Polski Komitet Olimpijski powinien zrobić? Przede wszystkim powinniśmy zawrzeć, zresztą już jest zawarta szeroka koalicja państw, zwłaszcza tych europejskich, o wywieraniu presji na Komitet Olimpijski. Bo mimo wszystko uważam, to będzie, że to będzie decyzja M K O L-u, ale my powinniśmy tak czy owak pojechać na te igrzyska. Jeżeli zbierzemy się w grupie krajów dwudziestu trzydziestu, wtedy mamy większą siłę presji na M K O L, żeby takiej decyzji nie podjęli. No ale też nie, nie kopmy się z koniem niepotrzebnie. Udowodnijmy na bieżniach, na w pływalniach, na halach sportowych, że to my jesteśmy też lepsi, nie tylko sportowo, ale i moralnie i, i, i walczmy o medale. Nie odbierajmy szansy też naszym sportowcom, szansy y, czasami jednej w życiu, sportowym życiu, na, na, na zdobycie sukcesu swojego.
No i to są często czteroletnie przygotowania do takich Igrzysk Olimpijskich, więc bojkot, in, bojkot tylko ze strony na przykład Polski nie wchodzi w grę. To nie byłoby dobre rozwiązanie.
To byłoby fatalne rozwiązanie, dlatego uważam, że tą drogą nie, nie pójdziemy. Nie powinniśmy pójść i nie pójdziemy, bo igrzyska są, są szczególne. Sportowcy przygotowują się czasami cztery lata, czasami osiem, czasami dwanaście, żeby ten jeden konkretny start, jeden konkretny mecz właśnie tam wygrać. On daje przepustkę do e, lepszej kariery, do uwieńczenia kariery, do jakiegoś bezpieczeństwa nawet finansowego, bo kariera sportowca jest bardzo krótka, intensywna, no ale w wieku już trzydziestu kilku lat e, skończona. Więc e, sportowcy poświęcają całe życie, nie odbierajmy im tej szansy, bo oni walczą dla nas, oni reprezentują nas. To też jest takie nasze narzędzie polityki i rozsławiania Polski w świecie.
A indywidualne decyzje byłyby dopuszczalne? Może ktoś powie, że nie chce startować z Rosjaninem.
Indywidualne decyzje w mojej ocenie są jak najbardziej, jak najbardziej okej. Jeżeli ktoś uważa, że nie, nie da rady, jego wola. Jeżeli ktoś uważa, że da radę i będzie z nimi konkurował mimo wszystko, to też jest w porządku.
No właśnie, jak to wyglądałoby na takiej arenie Igrzysk Olimpijskich? No, trzeba podać rękę rywalowi, tu Rosjanin, to, to są takie chyba trudne sytuacje.
Oj, to są trudne sytuacje, nie zawsze trzeba tą rękę podawać i myślę, że tych sytuacji byłoby mniej. Zresztą to jest też kolejne niebezpieczeństwo dopuszczenia Rosjan i Białorusinów na igrzyska, bo to może eskalować niepotrzebnie konflikty. Wioska olimpijska jest jedna, zamknięta, też różne rzeczy mogą się wydarzyć.
Dobrze, inny temat. Czy uważasz, że dostępność do napojów energetycznych powinna być uregulowana przez państwo? Dostępność dla młodych ludzi.
Ojej, uważam, że <laughs> uważam, że przede wszystkim energetyków nie powinny pić dzieci, nie powinna pić młodzież. To nie są produkty im niezbędne do życia, do funkcjonowania. Mimo że z, z całego serca jestem wolnościowcem, to widzę, co się dzieje i nie wiem, czy dobrym by nie było ograniczenie dostępności do tego typu napojów. No jak widzę małe dzieci, jeszcze nie nastoletnie, które to piją, to aż całym mną trzęsie. Czyli to są produkty dla ludzi dorosłych.
Ale to jest też kwestia kolorowych, kolorowych, dobrze wyglądających puszek z jakimiś obrazkami. To wszystko działa na psychikę młodych ludzi.
No tak, marketingowcy, marketingowcy wiedzą, jak, jak dotrzeć do najmłodszych, a najmłodszych bardzo łatwo jest zmanipulować, bo oni jeszcze nie, nie wiedzą, jak do końca świat działa, co od czego zależy.
Mhm.
No niestety to są produkty im szkodzące. Jeżeli rodzice im zezwalają, to jest już inna kwestia, ale sami też nie powinni mieć możliwości chyba tego kupienia, no bo mimo wszystko mamy ograniczenie w, w sprzedaży alkoholu najmłodszym, w jakim sensie ono działa. Oczywiście młodzież czy nawet o zgrozo dzieci znajdują jakiś dostęp, ale to nie ma, nie ma zjawiska masowego, tylko raczej jest to incydentalne.
Zawsze usłyszysz w takim momencie edukacja, nie zakazy. I to słyszysz między innymi ze strony tak zwanych wolnościowców. Nie mówimy o partii, tylko ogólnie szerzej.
O środowisku.
Tak, to prawda, to prawda, ale to nie działa. Spójrzmy na to jeszcze szerzej, z większej perspektywy. No, edukacja musi być równolegle, myślę, że z, z tymi zakazami chyba, bo to po prostu nie działa. Jeżeli spojrzymy na ogół społeczeństwa, na koszty, jakie musimy ponieść, na koszty służby zdrowia, jeżeli spojrzymy przez te pryzmaty, no to jednak się okazuje, że jeżeli damy jakiś zakaz, uregulujemy coś, to to ma większą skuteczność niż sama tylko edukacja w danym temacie.
Czym się zajmuje?
Nie jesteśmy chyba na tyle dojrzałym społeczeństwem.
Mhm.
Niestety tu jako rodzice też nie dajemy, nie dajemy często rady. No i to musi gdzieś być też na innym poziomie uregulowane.
I okazało się, że zakaz palenia papierosów w wielu miejscach, w bardzo wielu miejscach przyczynił się też do tego, że część osób to palenie ograniczyła znacznie albo nawet rzuciła, bo już prawie wszędzie palić nie mogli. Czym się zajmujecie w Społecznej Radzie Sportu?
Czym się zajmujemy w Społecznej Radzie Sportu? Przede wszystkim podpowiadamy ministrowi, podpowiadamy urzędnikom, zgłaszamy różnego rodzaju problemy, jakie dręczą środowisko sportowe, bo w skład Rady Sportu, Społecznej Rady Sportu wchodzą zawodnic, zawodniczki, zawodnicy z przeróżnych dyscyplin sportowych, których, z których każda ma swoje problemy. I czasami najłatwiej jest właśnie poprzez takie znane nazwiska jak Otylia Jędrzejczak, Monika Pyrek, Sebastian Chmara i tak dalej, e, powiedzieć, co leży na, na sercu danej dyscyplinie, łatwiej wytłumaczyć, no bo jednak perspektywa bieżni, pływalni, hali jest zawsze trochę inna niż perspektywa urzędnika. Dlatego my uzupełniamy wiedzę Ministerstwa Sportu z ministrem Bortniczukiem na czele.
I słuchają?
I słuchają, i słuchają, i oddźwięk jest bardzo dobry. Muszę powiedzieć, że współpraca układa się <laughs> doskonale. Wiele problemów już zgłosiliśmy i wszystkie zostały rozwiązane.
Wybory parlamentarne w tym roku. Politycy próbują cię zwerbować na swoje listy?
<laughs> Pomidor.
Czyli próbują. To nie pytam, które partie, tylko zapytam na sam koniec, czy się zdecydujesz startować w tych wyborach. Nie pytam, z jakiej partii.
Nie, na, na tę chwilę, na tę chwilę nie, nie, nie rozważam takiego scenariusza, abym miał startować w wyborach parlamentarnych. To w, raczej w stu procentach na, jestem na nie.
Nie chcesz wchodzić w to. Ale na Twitterze zostajesz.
Na Twitterze zostaję, tak, no tego sobie nie odmówię.
Marcin Możdżonek, były siatkarz, olimpijczyk, mistrz świata, Europy, no i teraz członek Społecznej Rady Sportu, był moim i Państwa gościem. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję.
Siódma, dziewiąta. Twój początek dnia.